Dzień dobry, moim gościem jest Bartosz Stemplewski, dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy dziś o sytuacji szpitala podczas epidemii koronawirusa. Na samym początku rozmowy chciałabym się odnieść do słów Jarosława Bonieckiego z Polskiej Federacji Szpitali, który powiedział w rozmowie z Medexpressem, że szpitalom może grozić zapaść finansowa podczas epidemii koronawirusa. Czy pan się z tym zgadza?
Oczywiście, że tak, szczególnie patrząc na zapowiedzi, które, znaczy w zasadzie to, co się w tej chwili dzieje, czyli zaprzestanie płacenia 1/12 w tej części poza ryczałtem. To rzeczywiście może stanowić duży problem, jeśli chodzi o końcówkę tego roku, choć patrząc na szpital wojewódzki, ten, którym ja reprezentuję, ale też zbierając informacje z niektórych powiatowych szpitali z województwa, śmiem twierdzić, że ta sytuacja jest naprawdę różna i ten rok najczęściej jest ciut gorszy niż rok ubiegły. No ale mówię, to wszystko było przy płatności 1/12.
Mhm. Jak koronawirus wpłynął na sytuację Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach?
Sytuację finansową rozumiem. No, akurat w naszym przypadku brak realizacji tych bardzo drogich świadczeń typu na przykład dla neurochirurgii czy chirurgii naczyniowej spowodował, że nie wydawaliśmy tyle na materiały medyczne, co miało realny wpływ na nasz wynik finansowy. I to jest to in plus. Natomiast in minus, no, masakryczne pieniądze idą na środki ochrony indywidualnej. I myślę, że tak jak w naszym przypadku bardzo nam pomógł rząd marszałkowski, przeznaczając no, wielomilionowe kwoty, jeśli chodzi o tą ochronę indywidualną dla pracowników, to boję się, co będzie za chwilę. No, jedno wejście do pacjenta, powiedzmy sobie jasno, kombinezon to jest 80 zł, plus rękawiczki, które kosztowały powiedzmy netto niecałe 10 zł przed tą całą wojną, tak, a teraz kosztują prawie 50 zł netto, gdzie maseczka tam powiedzmy z 12-15 groszy, ona nadal już nie kosztuje co prawda 3 zł, ale nadal jest kilkakrotnie razy wyższa. To jest kwestia od lipcowych też podwyżek dla personelu, czy generalnie motywowania personelu do pracy w takich warunkach. No to wszystko powoduje, że tak jak powiedziałem, ma to realny wpływ na wynik szpitala. Nasz szpital akurat ten wynik po półroczu poprawił.
Ale mój optymizm kończy się, tak jak powiedziałem, wraz z koniecznością rozliczania się już po wykonaniu przy jednoczesnym obowiązku leczenia COVID-u, bo jak wiemy, szpitale jednoimienne to jest już historia.
Powiedział pan, że masakryczne środki wydaje szpital na środki ochrony indywidualnej. Ile pieniędzy zatem wydał już szpital?
To znaczy nie powiem od ręki, ile wydaliśmy, no ale tak jak powiedziałem, jedno wejście do pacjenta łatwo policzyć, takiego, który jest dodatni, to jest kombinezon, powiedzmy 80 zł, plus rękawiczki, plus maska, tak, które powyżej 10 zł, czyli ponad 100 zł to jest ubranie pracownika na jedno wejście do pacjenta. Jak wiemy, tych pacjentów jest dużo, a wejść jest więcej niż jedno, niż dwa w ciągu 24 godzin, bo to mówimy o opiece przecież całodobowej. W związku z tym my już mówimy w perspektywie naszego szpitala o milionie, plus do tego oczywiście utylizacja tego wszystkiego, która na pewno u nas i wydaje mi się w całej Polsce od stycznia tego roku bardzo poszła w górę.
Wiemy, że sytuacja epidemiologiczna wymusiła zmiany w zarządzaniu szpitalami. Jakie są to zmiany?
No, my bardzo spontanicznie podeszliśmy do tego, co nas zastało na początku roku. To była taka spontaniczność wszystkich pracowników, ale też całego naszego otoczenia, bo mieszkańcy miasta, województwa, no, w większości tak siedzieli ci, co musieli w domach, obserwowali, co się dzieje w szpitalu, oni nas wspomagali, oni kibicowali, pomagali nam w przeróżny sposób, tak, i osoby fizyczne, i firmy, od fundowania obiadów po różne dary, tak, które otrzymywaliśmy. I okej, tak, bo wszyscy byliśmy zaskoczeni tym i trzeba było dopasować się. Jedni dyrektorzy lepiej to zrobili, drudzy gorzej. Natomiast w tej chwili był okres na przygotowanie się, tak, i pytanie będzie za parę miesięcy, jak kto wykorzystał ten czas, powiedzmy ten wakacyjny, do przygotowania się przed jesienią. Dotyczy to i poszczególnych placówek, ale też zmian systemowych, tak? Bo tak jak od góry będzie ustalone, jak funkcjonuje ten system, tak my się musimy w to wpisać z sukcesem albo nie, niestety, tak.
Wiemy, że w szpitalu uniwersyteckim w Krakowie brakuje łóżek dla zakażonych pacjentów. Jak pod tym względem wygląda sytuacja w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach?
Okej, to jest informacja z dnia dzisiejszego. Nasz zakaźny oddział już pęka w szwach. W zasadzie za chwilkę dostanie nasz wojewoda informację, że nie mamy już gdzie trzymać pacjentów na oddziale zakaźnym. Przypomnijmy, że no, W tej chwili system wygląda tak, że dzielimy to na szpitale na trzy grupy. Pierwsza, tak, druga grupa to są te szpitale, które mają oddziały zakaźne, do których my należymy, i tych 9 bodajże, tak, 9 szpitali w całej Polsce, które miały zastąpić te szpitale jednoimienne, ale od tych szpitali oczekuje się też, żeby przecież one funkcjonowały normalnie i leczyły pacjentów w ramach kontraktu. To, co NFZ przewiduje, czyli płacenie 11% więcej za leczenie COVID-u, to absolutnie jest nie, w mojej przynajmniej ocenie nie do zaakceptowania. Jeżeli mamy hospitalizację w granicach 2000 złotych i otrzymanie 200 paru złotych więcej za pacjenta przy kosztach, tak jak wspominałem, tych choćby ile wydajemy na kombinezony, maseczki, rękawiczki, to jest niestety za mało. Oczywiście to, co w tej chwili już i też media podnoszą, szpitale nie posiadają izolatek na oddziałach, a na pewno takiej liczby izolatek, takich izolatek, w których by w sposób bezpieczny można było leczyć pacjentów COVID. Do niedawna jeszcze, przecież pamiętamy, jakie były bardzo rygorystyczne zalecenia sanepidu i z tego co wiem, cały czas one obowiązują. Czyli tak jak miał to podsumować to pytanie, miejsc, przypuszczam, tak jak i pani mówiła o Krakowie, to i u nas zaczyna brakować. Wydaje mi się, że ministerstwo będzie musiało na bieżąco to monitorować i wprowadzać zmiany. Jeżeli nawet wróci do jednoimiennych, to wcale uważam, że to nie jest wstyd, bo to było jakieś tam rozwiązanie. Ono było kosztowne, trzeba wyciągnąć wnioski, być może z tego nie robić całych dużych szpitali, a mniejsze. No ale tak jak powiedziałem, tak jak zostanie system ustawiony od góry, to będzie albo sukces, albo porażka.
A jak sobie radzi personel w szpitalu zakaźnym? Z jakimi problemami się najczęściej boryka?
Wydaje mi się, że to są tacy nasi komandosi, oni są już przyzwyczajeni do takiej pracy w ciągłym napięciu i chyba wbrew temu, co się może wydawać, to jest zespół najbardziej przygotowany do tej pracy. Bardziej obawiam się o morale pozostałych pracowników w innych naszych oddziałach, klinikach. To jest większy problem i wydaje mi się, że w ogóle w tej chwili największym problemem w funkcjonowaniu szpitali to będą kwarantanny personelu. My w tej chwili mamy wyłączony jeden z oddziałów, a w zasadzie to dzisiaj wraca do życia oddział, który tydzień temu był zamknięty, on nie przyjmował nowych pacjentów, ponieważ pracownika wyszedł test dodatni, ale oczywiście najczęściej jest tak, że pracownicy przebywają razem z sobą w pomieszczeniach, korzystają z tej samej toalety. W związku z tym zespół do spraw zakażeń będzie pewnie musiał podejmować nieraz decyzję o nałożeniu kwarantanny na cały zespół ludzi, tak? Czy to dotyczy będzie lekarzy, czy pielęgniarek i wydaje mi się, że to będzie największym problemem, czyli przymykanie się danych oddziałów z uwagi na braki personelu.
Jak się zachowują pacjenci wobec personelu? Czy są jakieś problemy?
No na początku to trzeba by podzielić w mojej ocenie przynajmniej na czas ten, który był tym czasem powiedzmy zimowo-wiosennym i ten czas obecny. Widzę, że coraz mniejsze jest zrozumienie pacjentów, że choćby ograniczenia w odwiedzinach spowodowane są bezpieczeństwem właśnie pacjentów, właśnie rodzin też tych pacjentów, ale też personelu, bo jak personel będzie chory, to nie będzie miał kto zajmować się tymi pacjentami i co powiemy wtedy tym rodzinom. Także liczyłbym też na taką odgórną edukację, ponieważ tu są takie naciski rzecznika, szczególnie rzecznika praw pacjenta, żeby nie zakazywać odwiedzin rodzinom. I okej, my staramy się uszanować sytuację, kiedy pacjent, powiedzmy, umiera i trudno odmówić pożegnania się rodziny z tym pacjentem, ale też nie, przynajmniej ja nie życzyłbym sobie jakichkolwiek nacisków na to, że mamy się otworzyć, bo jednak też centralne urzędy pracują zdalnie. Ta obawa jest uzasadniona przed tym wirusem i wszyscy powinniśmy robić tak postępować, żeby maksymalnie ograniczyć możliwość zakażenia się, a stawką, tak jak powiedziałem, jest tu zamknięcie się czasem całego oddziału.
Wiemy, że Ministerstwo Zdrowia ostatnio wprowadziło jesienną strategię do walki z koronawirusem. Jak pan ją ocenia?
Ja już jestem przekonany, że ta strategia będzie musiała wymagać licznych poprawek, bo i tak jak pani redaktor tutaj zapytała wcześniej, czy stwierdziła, że w szpitalu w Krakowie już brakuje miejsc, a ja powiedziałem, że u nas też na zakaźnym, czyli już wiem, że będą potrzebne liczne, liczne poprawki. Przypuszczam, że będzie olbrzymi problem z przekazywaniem pacjentów z tego poziomu pierwszego i drugiego do poziomu trzeciego. Dwa, to jest oczywiście kwestia finansowa. 11% więcej, powiedzmy jasno, to nie jest dużo, tym bardziej, że będzie trzeba bardzo dużo pomieszczeń wyłączyć, żeby leczyć pacjentów covidowych bezpiecznie ich oraz pozostałych pacjentów. Tak jak powiedziałem, leczenie i tych, i tych pacjentów jest bardzo utrudnione, chyba że trzeba by wydzielić do tego cały blok, znaczy całe piętro czy cały budynek. No ale okej, jeżeli ja zamykam jakiś oddział, to ten oddział mi nie pracuje. Ja nie wiem dzisiaj, na ile będę, jak będę miał ryczałt też wyliczony na przyszły rok, a uważam, że no, mając kwartał praktycznie do końca roku, ja powinienem już to wiedzieć.
I wszyscy żyjemy troszeczkę w takiej niepewności i mam nadzieję, że nowy minister pochyli się w miarę szybko też nad jakby no i zastanowi się tak, żebyśmy wiedzieli, jak planować. Oczywiście każdy z nas, jeżeli jest na minusie, musi już tworzyć plan naprawczy. Pytanie jest, co w tym planie napisać. Czego się mamy spodziewać w przyszłym roku? Czy ryczałt będzie obniżany, bo panie dyrektor, zgodnie z przepisami w tej chwili każdy szpital, który nie wykonał tego ryczałtu, będzie miał ten ryczałt pomniejszony. W Świętokrzyskim mniej więcej wykonuje się ryczałt na poziomie 75%. Pytanie, czy będziemy mieć 20% mniejszy ryczałt na rok przyszły? Czy będzie ten ryczałt przekopiowany? Czy będzie może wyższa cena z uwagi na rosnące koszty? Czy niższa będzie ta kwota? To wydaje mi się już powinniśmy wiedzieć teraz, a jeżeli nie jest możliwe w tej chwili, to na pewno jak najszybciej. A jeśli chodzi o już sprawy techniczne, powiedzmy jasno, dzisiaj robimy ponad 20 tysięcy testów, więc siłą rzeczy liczba zakażonych, ona już jest koło 1000 dziennie i wydaje mi się, że ona będzie większa, więc moim skromnym zdaniem, że bardzo szybko zabraknie miejsc w szpitalach trzeciego stopnia dla tych pacjentów, którzy są pozytywni i będą wymagali jakiejkolwiek ingerencji specjalistów, tak, począwszy od chirurga, ortopedy. Natomiast szpitale nie do końca są wyposażone w odpowiednią ilość, w odpowiednim standardzie izolacji.
Mam zatem nadzieję, że Ministerstwo Zdrowia jak najszybciej pochyli się nad rozwiązaniem problemów Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach. Panu bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.